No i zadanie numer dwa. Tak się właśnie zaczyna. A tutaj jeszcze, jeszcze czołg jest cały. Uwaga, spoiler. Za kilka minut już nie będzie cały. Będziemy musieli biec na piechotę.
Dokładnie. Że jeżeli jeszcze nie graliście, chcecie zagrać i mieć niespodziankę, to nie oglądajcie tego materiału dalej.
No tutaj widzicie, to jest Władysław Bohater, to jest główny bohater tej gry, tak?
Tak.
To jest sierżant Kowalski, a konkretniej Łukasz Bang Boom, taką ma ksywkę Kowalski.
Sierżant Kowalski.
To jest Ułan. Ułan to jest Marek Beksa Ułan.
Private One. Tak.
To jest jakiś nie nasz.
Miron Kupiec. No jak nie nasz Kupiec się nazywał?
Kupiec?
I to Miron jeszcze miał na imię.
A, Kupiec, Miron Kupiec, okej, ale nie jest z naszej załogi.
Czekaj, zaraz z jakiegoś ostrzału zginiesz.
To jest major Jachowicz yy, i major Jachowicz to jest Stanisław Papa Jack Jachowicz.
Jachowicz. Okej. Okay.
Już widzę, jak polski żołnierz ma ksywkę Papa Jack, ale okej, niech będzie. W każdym razie tutaj nadciągają czołgi, a muszę się przed nimi bronić i rozwalić ile wlezie. Oczywiście wrogowie nie, jakoś nie, nie, nie myślą nad tym, żeby strzelać w te czołgi, które są nieruchome, bo ja się nawet nie mogę poruszyć tej, tej misji.
Prawie jak... No właśnie zauważyłem. Jest okopany i generalnie nie da się z nim nic zrobić, tak?
Tak.
No czyli klasyczna akurat, klasyczny fragment celowniczkowy, który, które się zdarzają właśnie.
Tak, no to jest taka lo logika gier czasem wychodzi właśnie, że wrogowie nie strzelają do nas, ale
W... No nie no, przejechał sobie bokiem prosto przed, przed swoją lufą. No to... Mówiąc szczerze, tak, te, temu dowódcy tego niemieckiego pancera, kurczę, <laughs> należała się śmierć słusznie.
tej świni, tak?
Tak, tej niemieckiej świni. Znaczy faszystowskiej, przepraszam. Niemcy są teraz naszymi y, sprzymierzeńcami w NATO przecież.
Znaczy, no tak nazywają bohaterowie gry.
No, ale czołgi od nich dostaliśmy, żeby było lepiej. Czy tam kupiliśmy. Ale mamy niemieckie wcale nie są zdobyczne.
Okej, teraz z gąsienic przesiadamy się na buty. I to podciąg.
No ale żeby zachować, żeby zachować...
O, to był kapral Rudziński, on jego jeszcze nie widzieliśmy. Ten Rudziński chyba, to jest Joachim Laki Rudziński. I zasuwamy przed siebie. To już są wrogowie, więc czemu ten tak się świeci?
Nie wiem, może się nażarł czegoś.
No bo ta świeczka go tam oświetliła. O, i granat. I się odrzucił, dobra.
Teraz w każdym razie naszym zadaniem jest obrona wzgórza, które Niemcy chcą zdobyć. I ogólnie rzucają wszystko, co mają, żeby, żeby je zdobyć i tam jakoś otworzyć sobie drogę.
Okej. Przede wszystkim mnóstwo ludzi. Ale generalnie trzeba iść gdzieś za tymi swoimi kumplami, czy jest to wzgórze, które, które po prostu masz bronić i wiesz, czy robisz to z lewej, czy z prawej, nieważne, po prostu masz go bronić.
Tak, znaczy, to znaczy no są, są konkretne punkty, gdzie musisz dojść i tak naprawdę się co, ciągle się coraz bardziej wycofujesz do tyłu.
O. Czyli Call of Duty klasycznie.
Tak, no granat.
O, tłuczek poszedł.
Już nie wiem, zawsze byłem fanem odrzucania granatów w Call of Duty i tego, czy, czy uda mi się go odrzucić, czy mi wybuchnie w ręce. No tu już jest Olszewski.
No jak swojsko. Oczywiście do pozostawionego i stojącego sobie z boku czołgu nie można wsiąść.
Czy on jest zniszczony? Chyba nie, nie jest zniszczony.
Aha, nie no, wygląda normalnie dosyć.
W każdym razie nie może. To jest przedostatnia misja w grze, więc tutaj wrogów, granatów i tak dalej jest naprawdę dużo. A to nie jest tak, że, że tak jakby ta gra przez cały czas tam gdzieś powiedzmy aż, aż tak się nie odludzi. Nie, to przypomina trochę już chyba Serious Sama bardziej, ale...
Tak, dokładnie. Bo widzę, że całkiem dobrze sprawdza się właśnie metoda na Rambo, czyli po prostu wpadnij i wierz i koś. No przyznam szczerze, że wiesz co, ja na początku właśnie w, zaczynając grać na przykład właśnie w Modern Warfare, na początku stosowałem, wiesz, starą taktykę, tak wiesz, przyzwyczajony też do multiplayera, że biec gdzieś przez pole, no to przecież samobójstwo, bo cię od razu z dziesięciu zastrzeli, no nie?
Tak.
A się okazywało, że akurat w singlu, no to się doskonale sprawdzało, bo jak podbiegałeś do gościa i przystawiałeś mu lufę karabinu maszynowego do klaty, miałeś pewność, że dostanie i zginie. I można tak było, wiesz, skakać sobie od jednego do drugiego.
Widzisz Kowalski w swoich okularach.
Tak.
To oczywiście było skryptowane. Niestety straciliśmy Kowalskiego.
No, brodę miał. No to karabinu nie da się, nie. Czy choćby ten maszynowy, który tam był na stanowisku, nie, nie było sensu, że tak powiem. O, Wiśniewski!
Wiśniewski.
Może Lukas?
Może jakiś prapradziadek.
Pokaż. Ten z ryja średnio podobny, mówiąc szczerze, ale...
No ale z łysy, może przez to.
Ha? Chociaż jakby Lukasa ogolić, kurczę.
Słon, Nowak, jakie ma gogle fachowe.
One, Nowak.
Rudiński. No i nasz znajomy Jachowicz. Major zresztą.
I tutaj mam wybór. Mogę iść albo z chłopakami dołem, albo osłaniać ich z góry snajperką, czyli to, co jakby Treyarch chce sprzedać w Black Opsach dwójce jako nowość.
Aha.
To już w trójce było wprowadzone.
No okej.
Chociaż nie, wolałbym zmienić...
O, L G czterdzieści dwa. Tak, tak, tak. To w grach to jest... W rzeczywistości to nie była wcale tak dobra broń, ale w grach rewelacyjna. Półsnajperski karabin strzelający seriami. Znaczy można...
Tak, ogólnie tak, tak to działa.
Czy można, czy można mieć coś fajniejszego? Tak. Powiem Ci, że wiesz co, od czasu yy, bodajże Return to Castle Wolfenstein to była moja ulubiona broń w grach, jeżeli się gdzieś pojawiała. Drugowojennych. Stworzona specjalnie dla...
Dla Activision, żeby mieli co tworzyć Call of Duty.
Nie, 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 dla spadochroniarzy niemieckich.
I tutaj gdzieś tam moi kumple sobie biegną dołem.
O.
Ja staram się im czyścić drogę, osłaniać. Teraz trochę stoją jak kołki, ale
O. No właśnie <laughs> zauważyłem.
nie wiem tak naprawdę, na co czekają.
Ten czołg jest wraży generalnie, tak?
No, wrogi i...
I zaczął zwracać na ciebie uwagę.
Tak, rzucałem tam. Moje granaty dymne odgrywają bardzo dużą rolę w tej odsłonie, bo, bo naprawdę korzystanie z nich ma sens. Nie wiem, na co mam czekać, prawdę mówiąc, bo nie mogę. Nie, oni stoją.
Może ten czołg musisz rozwalić.
Nie ma czym.
Nie wiem.
I ogólnie...
Siłą woli.
Czy nie, no ogólnie...
Siłą i godnością osobistą.
Ogólnie gdy przechodziłem to ostatnio, dobrze pamiętam, to po prostu w pewnym momencie kazano mi stąd uciekać, więc... E, tak naprawdę...
No nie wiem, że się jakiś skrypt zablokował.
Nie wiem, no okej, skoro mam drogę otwartą, to uciekam.
No i zobacz, przejście, przejście koło czołgu. Bo jeszcze tu się jakieś, kurcze, świnki chowają. O. Kosić ich. Strasznie mi się te hełmy błyszczą, no nie?
O, wypolerowane.
No ale to wiesz co ci powiem? Raczej rzadko tak poleruję hełmy, bo to strasznie widać z daleka.
Wiesz, powiem tak, to nie jest mój problem.
Tak, a w tym...
<laughs> Widzisz, w tym dymie naprawdę niewiele widać. Jeszcze nie było noży, ale kolba działa.
Na tym, no tak, na tym etapie wojny to Niemcy, co już widać zresztą po tych, zaczęli już nawet stroje właśnie maskujące stosować.
Równie dobrze.
Więc dobrze robisz, bo zabijasz Waffen S S.
Oj, który to oberwał. Mam nadzieję, że nie Wiśniewski. To tylko zwróciłem mnie pretensje, że nie, nie dotrzymałem jego przodka do końca wojny.
No właśnie. Potencjalnego, tak jak mówiłem. Nie, nie, niekoniecznie wiadomo, czy to Wiśniewski z tych Wiśniewskich akurat jest. To już nasi, tak?
A jacyś, jacyś nowi, jacyś nowi, jak się nazywa? O, nie uciekajcie.
Może nie zdążą zginąć, wiesz, w momencie, kiedy do nich dobiegniesz, więc...
Bo nie da się biegać w tej, w tej części.
Co?
Nie da się biegać w tej części.
Aha.
Krzesimir.
Kazimir Tołewski.
Dobra, to on jest jakoś nie za bardzo od nas.
To chyba jakiś kresowiak, wiesz? <laughs> Tak mi się wydaje. Kazimierz. No. A to na Kanadyjczycy, nie Angole.
Tak, oni teraz... Ee, to jest, to jest postać jakby z innej linii fabularnej, e, która teraz przychodzi wesprzeć Polaków. Ludwik Walek, Cyprian Drozd.
Cyprian Drozd. O.
No, to ten jest od nas.
Czy tamten pewnie też, ale to mówię, to jacyś kresowiacy.
I tu trochę artyleryjskiej zabawy. Nie wiem, może wtedy to było użyte pierwszy raz w serii, ale teraz już, jak już mamy to ten motyw chyba na wylot.
No, w dwa tysiące szóstym mogło to robić wrażenie.
Tu jest jeszcze czołg. Jeszcze coś tu wyjechało. O, nie mam na mapie.
Coś tam jeszcze strzela, ale generalnie dość spokojnie się zrobiło. Jeszcze tam jest transporter opancerzony po lewej jeszcze też jakiś, ale nie wiem, czy, czy on strzela.
Tak, to ja też chciałem.
Bo chyba jest nieuzbrojony. Czy nie, ma niby tam jakiegoś M G, ale... Oczywiście zamiast usiąść za karabinem maszynowym, albo go zdemontować i ostrzeliwać się z M G czterdzieści dwa, którego się bali wszyscy alianci, to się skulili i sobie tam pstrykają.
No cóż, no cóż, no cóż. Nie będę odpowiadał za taktykę wroga.
No tak, bo on ma ginąć, Holendera nie wiesz, a nie kombinować. Przynajmniej w tego typu grach. Co to w ogóle za czołgi?
Czekaj.
O.
Chyba mi zwiali. Ale nikt nie ma chyba o to do mnie pretensji, więc, więc możemy zasuwać dalej. Formację. Jest amunicja, są granaty.
Tylko że tutaj nie widać wyjścia niestety. Ale wiesz co tam... W mi... Tutaj zobacz, taki, tak jakby wyrwa była, przez którą można przeskoczyć, ale tak.
Tak, znaczy do, dojechały po prostu chyba nowe.
Aha. Pancer czwórka i następny S D K F Z jakiś sobie tam jedzie. Tylko dlaczego ci goście biegną wzdłuż, znaczy w poprzek linii obronnych przeciwnika i kulą się za transporterem? <laughs> Dlatego nie potrafię zrozumieć.
Jak mówiłem, nie znam się na taktyce przeciwnika, może jestem jakiś głębszy plan.
No może jest. Z pewnością odwracali uwagę. O, o, o.
O nie. Dostałem.
Ale to chyba tak miało być, bo w tej chwili właśnie otworzyło ci przejście, gdybyś nie, nie zauważył.
Nie no, to wiadomo, też tędy nie, nie tędy.
Kolejne.
Tędy. Coś mi tu blokuje, coś mi tu blokuje. Nie mogę przejść.
To masz, masz gdzieś tam na wzgórze wskoczyć.
Cyprian mnie trochę przyblokował, ale...
No to już Kanadyjczycy są chyba.
Sorry. No, no one.
Ułan i Rumiński.
To nasi.
Nasi.
Tylko baron się tu wkręcił. Tylko dlaczego ja się nie mogę ruszyć?
Czyż, czyżbyśmy trafili na jakiegoś buga, a tudzież niewidzialną ścianę? No nie, no widzisz, wystarczyło poskoczyć.
No, chyba po prostu panowie musieli, musieli powiedzieć swoje.
Aha, no okej. To jest właśnie jedna z tych rzeczy, których, wiesz, strasznie nie lubię w oskryptowanych właśnie grach, kiedy, wiesz, jakimś cudem albo w jakiś sposób da ci się coś zrobić, wiesz.
Coś zepsuć.
To znaczy nie, no wyrwiesz się za bardzo do przodu, wiesz, i się wszystko wtedy sypie, albo cię po prostu zatrzymuje i faktycznie stoisz na środku drogi, widząc cel, do którego kazali ci jeszcze przed chwilą dojść, ale właśnie musi się skończyć scenka, czy rozmowa jakaś, czy cokolwiek innego, która już dzieje się za tobą i dopiero wtedy puści cię dalej, wiesz, to to strasznie psuje odbiór w tym momencie.
Dlaczego ja mam wrócić? Aha, muszę tam bronić. Dobrze.
No ale to jest wada praktycznie wszystkich oskryptowanych gier, gdzie, wiesz, tego typu rzeczy mają miejsce. Znaczy, o, a już podeszli tutaj.
Tak, takich odwrotów a, będzie Jak widzisz, przeciwnik ma przewagę liczebną i pomimo tego, że ja...
Tak jak generalnie jest dość miły, bo pozostaje w miejscu i spora część się nawet nie chowa. Strasznie uprzejme z ich strony, muszę przyznać.
No może mają coś wspólnego z zombie z Deadlighta. Może jakieś zawiłości fabularne wyjaśniają.
Tak. Naziści z Marsa.
Dobra, panie kolego, jeszcze, jeszcze coś, jeszcze ktoś? No jak widzisz, ten karabin jest naprawdę na każdy dystans.
No tak, no mówiłem, no od czasów właśnie Wolfensteina. Czy powrotu. To jest w sumie podobnego, kurczę, wiesz, klimat, znaczy klimat podobnej formuły rozgrywki dość często, gdzie, czyli skryptowanego po prostu prostego, zręcznościowego strzelania. No miał jednak swój klimacik taki fajny i specyficzny.
Mhm. Górski, król
No. No Jachowi, Jachowicz jest cały czas, dokładnie.
i nasz major.
Dobrze się trzyma.
Dobra, lecimy dalej.
Łowca?
Aj, bo tu są jeszcze nasi. Krzysztof Wojak.
Wojak. O, widzisz jak ładnie.
Jak Jack Łowca.
Jack Łowca. Tylko ciekawe, czy on jest...
Dionizy Akopyja.
Kopia, Akio, Kopian. Tylko ciekawe, czy, ciekawe, czy on...
Akopia.
W...
Wimor Tkacz. Wimor.
Wimor? To jeszcze przez duże M? No to, to jest ciekawe bardzo.
To hardkorowe jakiś jest, ale kto wie.
Tak.
Jeszcze ktoś tutaj Wojaka widzieliśmy. I ten się nie chce przedstawić.
Musisz troszeczkę odejść. Drost. Elek Drost.
Elektros. Okej. Tolek.
To Lek...
Lek.
Jak? Lech Mkuchl?
No to już naprawdę musi grzebać w jakichś księgach.
Biały Sroka.
Imię biały, okej. Trzeba zabrać.
Waldemar Handlarz. Czy wiesz co, ja podejrzewam, że oni gdzieś znaleźli słownik języka polskiego i po prostu brali jakieś losowe słowa.
Słownik i wybrali kilka słów na ślepo.
Bo część tych nazwisk owszem ma sens, część imion jest imionami, ale część to jakieś...
Ale Wimor? Sorry.
No, i to jeszcze pisane przez duże M w środku, co jest w ogóle ciekawe.
Może to jakiś raper?
Wimor, Wimor. Wiesz co, dla mnie to bardziej brzmi jak nazwa jakiejś, kurczę, wiesz, fabryki typu, wiesz... Unitra Wimor. No niewykluczone, że coś takiego istniało. Brzmi jakoś tak właśnie...
Stal Wimor Przemyśl.
No, na przykład.
Kto mnie woła? Kto mnie woła?
Tak sobie chciałem pozwolić, tak sobie chciałem pozwolić na żarcik, ale już nie będę się wygłupiał. <laughs> Przestrzel oponę. <laughs> Wiesz, tak by się dało przestrzelić, to w tym momencie naprawdę głupio bym się poczuł trochę. Ale pewnie się nie da.
No powiedzmy, że nie będę ryzykował.
One Zieliński.
O, Zieliński.
Aldon.
Aldon.
Armandek. Armandek Pieniążek.
To nie.
Nie, Armandek Pieniążek jest w tym momencie absolutnym hiciorem.
Armandek i Wimor.
Armand, ale Armandek Pieniążek, pamiętaj o tym.
O, jeszcze mi zerwałeś.
To, nie wiem, to tak zabrzmiało, wiesz, Armandek Pieniążek, no. Musi co jakiś pionier związków partnerskich. Albo coś w tym guście.
Mam nadzieję, że teraz nie, nie biegnę z chłopakami do sypialni. Z Armandkiem.
No, no on tu jest, widzisz, czai się w rogu. I źle mu z oczu patrzy.
Ej, znowu artyleria. Armandek w tego, jedziemy.
W każdym razie, wiesz co, jak tak, mimo wszystko, jak tak się, wiesz, po latach na to patrzy, nie jest to, wiesz, jakieś złe i tragiczne, ale w porównaniu z tą intensywnością, yy, która jest w tej chwili, wiesz, na przykład w nowych Call of Duty, no, która jest często absurdalna, ale no jednak jest, wiesz, rozgrywa tak intensywna, że to głowa mała.
Mhm.
Spójrz, jaka ta gra jest tak naprawdę powolna.
Tak, no.
No nie? Jak, jak, jak leniwie toczy się tutaj akcja. Wiesz, siedzimy sobie, rozmawiamy, czasem sobie kogoś tam pozabijasz, czasem wezwiesz. Słuchaj, nawet ta scena tutaj z tym, z tym wzywaniem tej artylerii, to w, w nowym Call of Duty byłaby tylko raz przede wszystkim, nikt by jej nie powtarzał raczej. Po drugie, trwałaby już dużo krócej i raczej polegałoby to na tym, żebyś w ciągu piętnastu sekund zaznaczył jak najwięcej właśnie, wiesz, celów, nie?
Tak. Albo byś po prostu miał kamerę przyczepioną do tej rakiety, czy, czy nie wiem, z samolotu, czy czego, czegokolwiek tam i, i widział i cały tor i jakby jak wybucha przy, przy, przy przeciwniku.
No tak, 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 dokładnie. Wiesz, na przykład właśnie z zupełnie drugiej strony jest chociażby właśnie to, co mówiłem, czyli stary, dobry też yy, Wolfenstein, który był fajną, klimatyczną właśnie gierą, strasznie. No ale był jeszcze mniej, że tak powiem, w tym momencie yy, nastawiony na taką właśnie, wiesz, widowiskową akcję, bo tam bardzo często nie było czegoś takiego, że miałeś właśnie jakąś, wiesz, skryptowaną akcję, która była już w Call of Duty, czyli wiesz, musiałeś biec do przodu cały czas, no bo tam czołg cię gonił, bo coś się działo, wiesz, bo ci goście uciekali i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. A nie mam amunicji do niczego? Jak ja się mogłem tak wycackać.
O, no i to, tak to jest, jak się strzela.
Muszę kogoś zabić kolbą i przejąć jego giwerę.
O, to mi się otworzyło przejście, dzięki Bogu. Mam nadzieję, że nie zginę tutaj. No tak, mi spadł poza...
Super. O. A, widzisz. Już wiesz, o co chodzi?
Dawaj giwerę, gościu.
No. O, pistolet maszynowy może być. Weź sobie prawdziwą zabawkę, no. Się będziesz bawił z jakimś...
Tutaj ten pancerzek przypomina mi starą rakietnicę z Quake'a trójki. Tak strzela się z niego podobnie.
No to akurat bazuka była. Chyba.
Nazywało się pancerz.
Tak?
No chyba, że oni odrobili tak samo lekcję w nazywaniu broni, jak przy polskich nazwiskach.
Oczywiście ja... Nie widziałem, jak wygląda pancerz, mówiąc szczerze, bez tej osłony takiej stalowej. Eee...
Nie walili do nas z daleka. Bo on faktycznie
A dało się to coś przeładować, czy to było jednorazowe?
dało tam, było chyba dwa, dwa pociski na
Aha. No nie, no to teoretycznie spełnia warunki.
O. Takie buty. Jest zielony dym, czyli są posiłki. Czyli misja zakończona sukcesem.
No i no muzyczka już taka tak podniosła się też zrobiła, bohaterska.
Tak, dla bohatera bohaterska muzyczka. Okej, udało nam się. Polska górą.
No ślicznie. Ale to będzie jakiś filmik jeszcze podsumowujący to, gdzie nam pogratulują cokolwiek, czy, czy będzie już smutny koniec i następna misja?
Będzie. Będzie filmik o tym, że, że dowódca decyduje zebrać ciała poległych polskich żołnierzy i zabrać je do ojczyzny, żeby tam ich pochować.
Jak to było? Amandek...
Armandek.
Armandek Pieniążek, tak?
On chyba przeżył.
Coś takiego przeżył. No.
Tak.
Tego się obawiałem. Armandek Przepieniążek. Bardzo ładnie. Jestem wzruszony naprawdę.
I Wimor razem z nim.
Wimor, Wimor też zarządził. Ale było tam kilka takich też właśnie, wiesz, kres kresowiaków klasycznych.
Ciekawe konstrukcji. I ksywek, których polscy żołnierze na pewno by sobie nie nadali, ale... Ale ogólnie wrażenie z misji, na pewno nie zrobili tego specjalnie, tak? To ogólnie nie chcieli nam jakoś dopiec, więc to jest na pewno, na pewno fajnie, że, że, że jakby mieliśmy swój epizod w Call of Duty trzy.
Nie no, jasne, jasne, jasne. No i to całkiem, całkiem taki, wiesz, solidny, no bo to w sumie były dwie całe misje. To nie jest wcale tak mało.
I tu się druga misja kończy, więc...
Więc my też będziemy kończyć. Bo Amerykanów też się wszyscy naoglądali w, w grach.
Tak, więc... Tak, więc kogo oni obchodzą.
Dokładnie.
Dziękujemy za uwagę.
No, trzymajcie się, na razie.
Hej.
Jerry's falling back.